W tym roku lepiej nie szykować się na hucznego Sylwestra.
To moja najlepsza koszula. Zapraszam.
A dziękuję, dziękuję. Skorzystam, dziękuję.
Powiem coś, czego Najman nie powiedział nigdy w życiu. Czas na drugą rundę. To jest bojdudek. Czas na prawdziwe pierdolnięcie. Już pół do dwunastej. No to co, pijemy.
Pijemy. Zdrówko!
Zdrówko. Pokażę im takiego Sylwestra, że w wiadomościach o tym będą mówić. Uuu.
Halo!